Niebo ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia.
W siedzibie Zabrzańskiego Stowarzyszenia Rodzin Abstynenckich Nowe Życie zorganizowano spotkanie opłatkowe w wręcz rodzinnej atmosferze.
Tu jest takie roczne, to jest tradycja nasza. U nas w tym klubie, w tym stowarzyszeniu obecnym zabrzańskim, to jest po raz 29 już obchodzony. Rozpoczynałem to i kontynuuje się to, nie? Rocznie.
Bo to nie tylko okazja, by podzielić się opłatkiem, ale także swoimi doświadczeniami. Trudną drogą walki z nałogiem, którą właśnie w tym miejscu, dzięki wsparciu wielu osób, wygrali.
Takie spotkania mają służyć przede wszystkim naszej integracji, naszego zdrowienia. Przede wszystkim chcemy wiedzieć, gdzie kto przebywa, dzielimy się doświadczeniem, jakby wsparciem w tych trudnych czasach, w tych czasach pandemii i tak dalej. Ale generalnie staramy się co roku to spotykać się i razem tutaj się zdrowieć, ponieważ dzięki tutaj wspaniałości pani prezydent i władzom miasta możemy tutaj właśnie takie rzeczy przede wszystkim zdrowieć, i dalej się integrować i razem po prostu być.
A to udaje się dzięki temu, że stowarzyszenie odnalazło swoje miejsce w lokalu przy ulicy Kazimierza Brodzińskiego 4.
Bardzo się cieszę, że to miejsce powstało. Starsi, powiedzmy tacy w moim wieku, pamiętają, jak tutaj funkcjonował klub Pegas. Potem przez długie lata to pomieszczenie było zamknięte, ponieważ nie spełniało wymogów, przede wszystkim jeżeli chodzi o wysokość. No i kiedyś środowisko i stowarzyszenie Nowe Życie powiedziało, że chciałoby ten lokal i poradzi sobie z remontem. Bardzo się ucieszyliśmy, oczywiście było dość duże wsparcie miasta i myślę, że powstaje kolejne ważne miejsce na mapie Zabrza.
Miejsce, gdzie człowiek ma znaczenie i gdzie może uzyskać pomoc.
Każdy, kto ma jakikolwiek problem życiowy, może przyjść. Tu na pewno spotka się z serdecznością, na pewno zostanie poważnie potraktowany i zostanie mu wskazana droga wyjścia z jego trudnej sytuacji.
Trzeba cierpiącemu pomóc. Nie ten problem chować, wstydliwa choroba. Nie. Każdy może zachorować.
Dlatego tak cenna jest pomocna dłoń, zwłaszcza ludzi, którzy bezinteresownie wspierają rodziny abstynenckie.
Mając czas wolny, bo już jestem na emeryturze, więc jest po prostu, żeby ten czas jakoś wypełnić sobie, a nie być niewolnikiem pracy za pieniądze, postanowiłem tak, do tego stowarzyszenia się wstąpiłem i tak po prostu tak działać w czynie społecznym.
By każdy, kto zmaga się z widmem alkoholizmu, mógł zacząć właśnie to nowe życie.